Dzisiaj jesteśmy na drugiej konferencji, podczas której nie tylko przekonujemy, że ESMS jest dobrym rozwiązaniem dla samorządów do budowania takich przemyślanych polityk zdrowotnych. I to, co chyba jest takie najistotniejsze, jest to też kontynuacja w ogóle naszych działań i wykorzystanie potencjału, który został zbudowany w naszym zespole, bo przez te lata uczyliśmy się, jak dobrze realizować i zarządzać programami zdrowotnymi, tak aby one były nie tylko skuteczne, ale bardzo angażowały uczestników.
Konferencja dotycząca elektronicznego systemu medycyny szkolnej jest bardzo potrzebna. Uważam, że przyniesie takie efekty dalekosiężne i patrzące na perspektywę i od strony naszej pracy przyniesie kierunki, w których możemy działać, ale uświadomi przede wszystkim samorządowcom o tym, jaka jest skala problemów, z którymi my w szkole się borykamy, o których my wiemy, a społeczeństwo nie wie.
Wdrożenie elektronicznego systemu SMS-u bardzo pożądane narzędzie. Miejmy nadzieję, że w aspekcie wchodzącej lada miesiąc ustawy o ochronie zdrowia dzieci i młodzieży w szkołach będzie to wręcz niezbędne narzędzie do pracy i współpracy w zakresie pozyskiwania danych, a wręcz korzystania z tego przez pielęgniarki środowiska nauczania, przede wszystkim higienistki szkolne. To ma służyć nie samorządom, to ma służyć mieszkańcom, zwłaszcza tym najmłodszym, którzy stanowią potencjał naszego rozwoju, o których dbać musimy jako samorządowcy. Zdrowie to jest zdrowie mieszkańców, którzy stanowią wspólnotę i o to trzeba zadbać. Można naprawdę wykorzystać różną działalność, czy organizacji pozarządowych, czy choćby Fundacji Medicover, ale też własne inicjatywy i własne pomysły. Na zdrowie naprawdę jest to inwestycja na przyszłość, której może nie widać w ciągu kadencji 4-5 lat, ale to jest potencjał, który się buduje. To jest nasze życie, naszych najbliższych.
Badanie przy użyciu systemów elektronicznych to jest czas. My dzięki temu mamy informacje na bieżąco, co się dzieje. Czyli w momencie, kiedy badamy ostatnie dziecko w danej szkole, jesteśmy w stanie powiedzieć, ok, ta szkoła wygląda w taki, a nie inny sposób. W momencie, kiedy badamy ostatnie dziecko w mieście, mamy informację na bieżąco. Możemy ją jednoczasowo wysłać do bardzo wielu odbiorców, rodziców, dyrekcji szkoły, samorządu terytorialnego, w czasie rzeczywistym niemalże. To jest ta różnica, która nas odróżnia od wersji papierowej.
Musimy przynajmniej podejmować takie działania, żeby otwierać oczy. Edukacja będzie tutaj jednym z priorytetów. Elektroniczny system medycyny szkolnej to z całą pewnością według mnie jakiś ogromny milowy krok do przodu. Branie jakichś danych na poziomie gminy dotyczących określonej grupy mieszkańców jest bardzo trudne. Takich danych, które byłyby nam potrzebne, to trzeba czasami ręcznie, mówiąc potocznym językiem, zagregować. Natomiast taki program pozwoliłby kompleksowo ocenić stan zdrowotny uczniów, a jednocześnie na poziomie gminy zebrać doskonalszą diagnozę wykonać, prawda, żeby też nas ukierunkowały te dane, które zbierzemy, ta wiedza, którą osiągniemy dzięki temu programowi, żeby nam pozwoliła podjąć takie bardziej ukierunkowane działania, precyzyjnie celujące w jakiś problem.
Od momentu pojawienia się Fundacji Medicover tak naprawdę podała nam gotowe narzędzie, które możemy zastosować. My je zaadoptowaliśmy na własne potrzeby, realizujemy już tak naprawdę trzeci rok i na pewno kolejne lata również będą latami, w których będziemy stosować te narzędzia, nawet będziemy je rozszerzać.
Fundacja Medicover miała możliwość zebrania tych wszystkich niesamowitych osób w jednym miejscu, opowiedzieć, pokazać te doświadczenia, które samorządy mają w prowadzeniu programów profilaktycznych. I mamy nadzieję, że to zainspiruje inne samorządy do tego typu działań. Elektroniczny System Medycyny Szkolnej to fantastyczne, bardzo intuicyjne narzędzie, które pozwala na lepszą diagnostykę dzieci i mamy nadzieję, że to spotkanie zainspiruje samorządy do działania. Bardzo dziękujemy za tak liczne przybycie przedstawicieli zarówno pielęgniarek szkolnych, POZ-ów, jak i właśnie jednostek samorządu terytorialnego. Państwa udział jest bardzo cenny, bo możemy przekazywać zdobytą wiedzę i doświadczenia w dobre ręce, tak żeby te programy profilaktyczne mogły się rozwijać, żeby rodziny, dzieci i młodzież mogły skorzystać z proponowanych przez Państwa działań.